Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Zapraszam Was na kolejny odcinek z serii A B C Powołanego. Jesteśmy dzisiaj w bibliotece naszego pijarskiego seminarium. Pewnie zgodzicie się ze mną, że biblioteka to jest takie miejsce niezwykłe, trochę można powiedzieć magiczne. Ktoś kiedyś powiedział, że biblioteka to miejsce, z którego na wiele różnych stron świata wychodzi wiele różnych okien. Na tych regałach, na które spoglądacie, znajdziemy wiele bardzo ciekawych książek. Znajdziemy książki z zakresu filozofii i teologii, no bo przecież takie kierunki studiują nasi klerycy, ale znajdziemy też książki z historii Kościoła, z historii Polski, znajdziemy wiele ciekawych hagiografii, znajdziemy też literaturę w języku obcym. Pośród wielości tych różnych książek i dziedzin znajdziemy także książki, które możemy nazwać lekturami duchowymi. Każdy kleryk, który przygotowuje się do kapłaństwa, który za jakiś czas stanie na ambonie czy usiądzie w konfesjonale, musi wiedzieć, że czas formacji to jest czas nie tylko meblowania sobie głowy, ale także, a może przede wszystkim, meblowania sobie własnego serca. To właśnie z lektur duchowych kleryk dowiaduje się o tym, jak budować i pogłębiać swoją relację z Panem Bogiem, jak otwierać się na Jego natchnienia, jak czytać znaki, rozeznawać duchy, jak radzić sobie z różnego rodzaju trudnościami. Czytanie duchowe jest tak bardzo ważną przestrzenią w formacji kleryka, że w każdym seminarium na czytanie duchowe zagwarantowany jest w planie dnia bardzo konkretny czas. Jeżeli więc rozeznajesz swoje życiowe powołanie, to ja dzisiaj tak bardzo mocno chcę Cię zachęcić i zaprosić do tego, byś miał czas na pochylanie się nie tylko nad Biblią. Biblia jest niesamowicie ważna w procesie rozeznawania powołania, ale ważne są też inne lektury duchowe. Dlatego sięgaj po dobre książki. Nimi także będzie się posługiwał Pan Bóg po to, aby pokazać Ci pewne mechanizmy działania w Twoim życiu. Będzie przez lektury duchowe do Ciebie przemawiał, będzie pokazywał, jak rozumieć pewne znaki, będzie dodawał otuchy i odwagi do podjęcia Jego woli. Lektury duchowe są niezwykle ważne w procesie rozeznawania powołania. Uszlachetniają serce i upiększają umysł, jak mówił kiedyś Tadeusz Kościuszko, wychowanek pijarskich szkół. Zachęcam Cię więc do tego, byś brał, otwierał i czytał.
Jak mówił kiedyś Mark Twain, ten, kto nie czyta dobrych książek, niczym nie różni się od tego, kto nie czyta wcale. Bierz, otwieraj i czytaj. I pamiętaj, że zamknięte książki są tak samo bezużyteczne, jak zamknięte spadochrony. Do zobaczenia za tydzień. Z Panem Bogiem.